Chcecie zobaczyć najpiękniejszą rzecz, jaką nagrałem w swoim życiu? Przechodzę The Last of Us po raz drugi. Tym razem obiecałem sobie, że zajrzę pod każdy kamień i będę grał spokojnie. Zrobię to, czego nie zrobiłem przy pierwszym podejściu. I wydarzyło się coś, co dzieje się raz na dekadę w grach wideo. Doświadczenie, którego nie da się w żaden sposób opisać słowami, ani jakoś za bardzo pokazać, ale spróbuję. Na mojej drodze pojawił się foliowy worek, który przez 15 minut bez przerwy bawił się przede mną i tańczył. I zacząłem się zastanawiać, dotarło do mnie, że istnieje jakaś magiczna moc, siła wyższa, która wszystkim kontroluje gdzieś tam w tle. I że choć możemy czuć się bezsilni niesprawiedliwością codziennego życia, to łatwo jest zapomnieć i nie zauważyć tego, jak dużo piękna jest wkoło nas. Jak łatwo jest to piękno przeoczyć. Jest tak dużo piękna na tym świecie, a moje serce nie jest w stanie pomieścić tego wszystkiego i wydaje mi się, że po prostu zapadnie się samo w sobie. Zawsze borykałem się z jednym pytaniem. Czy śmierć Joela to nieprzemyślany bełkot, czy może przejaw geniuszu? Bo w momencie, w którym odkryłem ten plastikowy, tańczący worek, zrozumiałem, że twórca oczywiście nawiązuje do American Beauty, do sceny z workiem, która ma na celu uświadomienie nas, że śmierć zawsze, ale to zawsze jest niesprawiedliwa.
I guess I could be pretty pissed off about what happened to me. But it's hard to stay mad when there's so much beauty in the world.
I że ta śmierć przychodzi niespodziewanie, jest setki kroków, które możemy spojrzeć do tyłu, które mogliśmy wykonać, aby zapobiec temu. Mój ojciec dalej by żył, gdyby poczekał na zielone światło i nie przyszedł na czerwonym. Mówiła mu, żeby nie wychodził tego dnia. Gdyby został w domu, to dalej byłby z nami. Każda przedwczesna, ta nie ze starości śmierć jest marnotrawstwem. I nigdy żadna z tych śmierci nie jest śmiercią sprawiedliwą. Zazwyczaj są to po prostu wypadki bądź źle podjęte decyzje. I gdyby Joel po prostu się nie przedstawił, albo nie wszedł do pokoju, albo nie chciał pomóc tej dziewczynie, albo gdyby ona tam nigdy nie poszła, to wszystko by się potoczyło inaczej.
And then I remember to relax and stop trying to hold on to it.
The Last of Us 2 to jest gra, która ma najrealistyczniejszy sposób ukazania śmierci i żałoby. Ale niestety nie chcemy takiego rodzaju śmierci w grach wideo. Nie chcemy, żeby nasz bohater się potknął i umarł, uderzając głową w kamień, bo jest to po prostu marnotrawstwo. I większość ludzi zdaje sobie z tego sprawy, tylko nie zdaje chyba sobie sprawy z tego, że dokładnie tak być miało. Ta śmierć miała być szybka, niesprawiedliwa i miała nas boleć przez lata.
You have no idea what I'm talking about, I'm sure. But don't worry. You will someday.
No ale niestety gra nie została odebrana zbyt dobrze, więc już nigdy więcej się nie doczekamy tak antyhollywoodzkiej śmierci w grach wideo, jaką właśnie jest śmierć Joela. Tak, spoilery, jeżeli ktoś nie grał w The Last of Us po x latach, na pewno wszyscy wiecie, nie, mój Boże, dajcie spokój. Natomiast moja wczorajsza przygoda z workiem foliowym postawiła wielki znak zapytania. Bo wiecie, nikt nie połączył dwóch kropek. Scena z American Beauty i woreczek i że to wszystko było celowe, no bo jeżeli nie znacie zakończenia American Beauty, no nie będę wam zdradzał, ale tam również pojawia się motyw bezsensownej śmierci i motyw żałoby. Ale żałoby dla widzów, to jest najgorsze, nie? Że to my <laughs> na kanapach musimy przechodzić żałoby. Bo większość z nas tak bardzo została pochłonięta przez nienawiść do Abby i chęć zemsty była tak duża, że przestawaliśmy zwracać uwagę na piękno.
Sometimes there's so much beauty in the world. I feel like I can't take it.
I oczywiście nasunął się temat narracji w grach i tego, że niestety, ale nie każdy z nas dokładnie tą samą narrację przeżywa podczas grania i jak bardzo subiektywną rzeczą jest narracja. Wydaje mi się, że jest to również powód, dlaczego tak mało rozmawiam o narracjach w grach, ponieważ każdy troszeczkę po swojemu odbiera, o czym te gry były. No bo każdy, kto obejrzał American Beauty, obejrzał scenę z workiem. Ale niestety nie każdy, kto grał w The Last of Us, odnalazł scenę z workiem. Mało tego, na internecie 20-30 osób obejrzało, jakby totalnie został przeoczony ogromny puzzle, ogromna informacja, która totalnie dla mnie zmieniła całą narrację gry. Więc pomyślałem, że dzisiaj porozmawiajmy o metodach narracji w grach wideo. Użyję do tego dwóch przykładów gier, które aktualnie gram. Ukończone South of the Midnight, która ma niesamowitą historię, ale jest ona niestety przedstawiona narracyjnie okropnie.
I'm looking for a creature. Huge, sneaky, teeth like knives.
Oraz The Last of Us 2, gdzie historia może wam się nawet nie podobać i rozumiem to, ale jest przedstawiona, narracja w tej grze fantastycznie, niesamowicie. Jest to jedna z gier, która używa wszystkich możliwych elementów, jakie gry mają do dyspozycji, aby przekazać wam wiedzę, jaką jest historia i fabuła gry. Porozmawiamy o narzędziach, a nie o samej historii. I sam osobiście uważam, że też The Last of Us popełnia ogromny błąd. Jeden tak naprawdę, jeżeli chodzi o historię. Oczywiście wszystko wam zaraz opowiem. Więc nie jest to też historia dla mnie idealna, bo jest pozbawiona pewnego rodzaju wolności moralnej. To nie do nas należy decyzja o tym, co jest dobre, a co jest złe. Jest nam to narzucone z góry. Ale o tym za chwilę.
You have no idea what loss is.
Narzędzie numer 1 są to cutscenki. Chyba najprostszy i najbardziej klasyczny sposób opowiadania historii. Po prostu filmiki. Krótkie, czasami długie. Osobiście uważam, że jest to najgorszy z możliwych sposobów serwowania nam informacji, jaką jest historia. Nie powinny to być cutscenki jak w filmach. Właśnie to odróżnia gry wideo od filmów, że gry mają interaktywność i my możemy tą historię sami doświadczyć, a nie ją po prostu na ekranie obejrzeć. Natomiast
And she believed you?
osobiście uważam, że obie gry mają fantastycznie, świetnie wyreżyserowane cutscenki. The South of the Midnight obiera ten Tim Burtonowski wykręcony sposób opowiadania, który bardzo mi się podobał i prezentują one się genialnie. The Last of Us poważne kino dramatu, świetne ujęcia, piękna gra świateł i ogólnie tak naprawdę to tutaj nie mam się do czego przyczepić. Nie podoba mi się forma cutscenek w grach wideo, ale tutaj jest zrobiona w obu przypadkach fantastycznie. Z tym małym ale, że The Last of Us jednak bierze tutaj górę. Dlatego, bo nie wszystkie te cutscenki są pasywne. Bardzo często mamy cutscenkę i przejście pomiędzy płynnym graniem a cutscenką tak niesamowicie jest to zrobione, że nie wiemy już, czy oglądamy cutscenkę, czy tak naprawdę bierzemy w tym udział. Najprostszym przykładem będzie jazda na koniu, gdzie to niespodziewanie podczas skoku wybucha coś, włącza się cutscenka, ale za chwilę wracamy do gry, tylko po to, aby się czołgać do przodu, więc ciężko to tak naprawdę jest nazwać cutscenką, a raczej takim prostym, interaktywnym filmikiem, w którym bierzemy chociaż minimalnie udział. I chyba największym problemem dla mnie cutscenek jest to, że niestety one W 100% odcinają nas od kontroli nad opowieścią. My jesteśmy tylko widzami i musimy się pogodzić z tym, co dzieje się na ekranie. Co po części chyba jest zaprzeczeniem samego grania, bo przecież o to chodzi w grach wideo, abyśmy to my brali sprawy w swoje ręce i po prostu grali, a nie oglądali wydarzenia, które przed nami się rozwijają. W szczególności kiedy wydarzenia te totalnie nie zgadzają się z naszym poglądem bądź wizją i tego, co my byśmy w danym momencie zrobili. I nie myślcie, że cutscenki to jest złe narzędzie, bo uważam, że jest to najlepsze i moje ulubione narzędzie do tego, aby ustawić filary świata, czy po prostu zaprezentować nam i pokazać, z jakim światem bądź wyzwaniem będziemy mieli do czynienia. Ale używać cutscenek, aby pokazać nam losy bohatera, którym my sterujemy i my gramy, uważam, że jest nietrafne i no niestety zabija w jakiś sposób imersję gry.
Hell, it's about time.
Druga, najbardziej znana metoda przekazywania nam informacji jest w postaci dialogu ekspozycyjnego. Jest to okropna rzecz, jeżeli chodzi o filmy i bardzo nielubiana w świecie filmów. Ważne jest, aby coś pokazywać, a nie to mówić. No ale nie w grach wideo. Właśnie w grach wideo ekspozycyjne dialogi raczej witam z otwartymi ramionami.
Anyway, this silent treatment. Man, I mean, I forget my own birthday if she didn't remind me when it was.
Tu wkraczają gry wideo, które mają praktycznie ten problem rozwiązany, no bo przecież podczas naszego gameplayu, właśnie gdy coś robimy, w międzyczasie bohaterowie mogą omawiać jakieś wydarzenia z przyszłości, bądź po prostu się mogą lepiej poznawać. My tym samym przyglądamy się całemu dialogowi, tego, co się dzieje na ekranie i również się uczymy czegoś o naszych bohaterach. I dwie rozmawiające postacie to nie jest jedyny sposób. Mogą to być na przykład nagrania audio, które wysłuchujemy, a może po prostu włączone radio, które opowiada nam o świecie i o tym, co się właśnie dzieje.
We lost two more guards to infected attacks. They're about to go have another goddamn meeting about the safety of this lab.
I dialogi ekspozycyjne świetnie spisują się jako side content, który możemy ominąć, skipnąć i niekoniecznie mamy czas czy ochotę czegoś wysłuchiwać. Problem chyba się zaczyna, kiedy <laughs> ktoś nam narzuca ekspozycyjny dialog. Sam osobiście uważam, że jest to o wiele lepsza metoda przekazywania informacji i tworzenia historii, narracji, oczywiście 1000 razy lepsza od cutscenek, ale nawet ekspozycyjny dialog da się spierdolić, bo robi to właśnie South of the Midnight.
The bear trap was meant for Benji.
No wystarczy, że zabieramy kontrolę nad naszą postacią podczas właśnie takowego dialogu. No i w South of the Midnight pojawiają się cutscenki, no właśnie, bo to jest zaczynam traktować jak cutscenki, a tak naprawdę my dalej możemy ruszać kamerą i jesteśmy gdzieś, więc teoretycznie to nie są cutscenki, tylko to jest właśnie moment dialogowy, który musimy wysłuchać. I jest to tutaj przedstawione jako duchy. My stoimy w miejscu, a duchy po prostu coś robią i przez 5 minut musimy oglądać wydarzenia w jakiś sposób. Każdy akt ma 4 takie duchy i każde są obowiązkowe i nie są skipowalne, nie możemy tego skipnąć i musimy to po prostu wysłuchać. I nie zrozumcie mnie źle, są to fajne historie, bo często opowiadające o ludzkim dramacie i autentycznie potrafią wejść pod skórę, ale niestety sposób, w jaki jest to nam serwowane, doprowadza graczy do irytacji. Jest to absolutny błąd i wydaje mi się, że wiele historii w South of the Midnight właśnie dlatego zostały zrujnowane, bo po prostu nie chciało mi się tego wszystkiego wysłuchiwać. Nie dlatego, że są to złe opowieści, tylko dlatego, że są serwowane w zły sposób. Environment storytelling, czyli opowiadanie nam, przedstawianie nam historii poprzez środowisko. Mój ulubiony i uważam osobiście, że jedyny słuszny sposób, jaki gra powinna używać, aby opowiedzieć nam jakąś historię. Dlaczego to jest tak ważne? Ponieważ jest ogromna wolność. Idealnym przykładem jest właśnie ten worek foliowy. Większość z Was go przeoczyła, mi się udało go zaobserwować. I dokładnie tego rodzaju interakcji, które się wydarzają w The Last of Us, jest setki, jak nie tysiące. Gra ta jest przepięknie, niemalże idealnie zrobiona właśnie pod tym względem. Każda lokacja, opuszczone domy, mieszkania opowiadają jakąś historię i pokazują nam wydarzenia, które kiedyś miały tutaj miejsce. I wszystko to jest oczywiście serwowane poprzez nasze aktywne granie, więc my uczymy się historii i tego, co się dzieje, jaki jest świat, poprzez gameplay. Odnalezienie figurki łucznika i zrozumienie, że cała jego rodzina mu wiwatowała, bo był świetnym łucznikiem, tylko po to, żeby 15 minut później zabić, no wiecie, klikera, który ma na sobie łuk, może to nie był klikera, zombie, miał na sobie łuk, przecież to był właśnie ten człowiek, to był ktoś, kogo historię już poznaliśmy. A jeżeli ktoś był nieuważny i się śpieszył, to mógł cały ten element, całą tą historię po prostu przegapić. Sam osobiście uważam, że jest to najwspanialszy i wybitny sposób, jedyny tylko growy sposób opowiadania historii, narracji w grach. Jest to tylko i wyłącznie unikatowe w grach wideo. I uważam, że każda gra wideo powinna to zawierać, a nawet bazować na tym. GRACZE podnoszą grę za ich interakcję i fajne jest chyba to właśnie w environment storytelling, że sama historia po części staje się grą.
Zabawa w detektywa, rozszyfrowywanie, co tak naprawdę tutaj się dzieje. Mój osobisty faworyt, bo uwielbiam bawić się w detektywa podczas gameplayu. Opowiadanie poprzez środowisko jest bardzo złożone. Najprostsza chyba metoda, jaka występuje, to jest po prostu znaleźć list i go przeczytać. Początki, cofamy się do PlayStation 1 w Resident Evil. Chyba po raz pierwszy zobaczyłem właśnie tego rodzaju opowiadanie jakiejś historii poprzez listy. Natomiast bardzo mocno doceniam, kiedy gra oprócz tych listów da nam jakieś dowody wizualne tego, że faktycznie to, o czym czytamy w listach, się wydarzyło. I jeżeli twórcy dobrze zrealizują właśnie opowiadanie poprzez środowisko, to nawet bez tego listu my powinniśmy zrozumieć, co tu się wydarzyło. Wydaje mi się, że sprawiedliwym porównaniem jest ilustracja z bajki. Często dzieci nie umieją czytać, a dokładnie wiedzą, o czym jest bajka. I tak powinno wyglądać environment storytelling w grach wideo. I tutaj South of the Midnight też zrobiło to niestety źle. Jest setki jak rozsypanych listów w całej grze, które możemy podnieść i poczytać. No, tylko że większość z tych listów w ogóle nie jest podparta żadnymi dowodami i nawet czasami nie ma sensu, dlaczego się aktualnie tu znajdują. Po prostu są jak znajdźki, rozsypane kartki.
Is that Benji? Huh. He had a nice smile back then.
I niestety w South of the Midnight oprócz tych kartek tak naprawdę nie ma żadnych dowodów ani żadnego opowiadania środowiskiem. Jest to strasznie biedne i ubogie. Mamy natomiast sekcje, w których wchodzimy do mieszkań i możemy te mieszkania oglądać i możemy, tam też są te kartki. Czasami nawet możemy jakiś tam obrazek obejrzeć czy figurkę i to było fajne, ale również było ubogie i słabe w porównaniu dla przykładu z The Last of Us. Kolejna metoda bardzo zaniedbywana przez graczy i niemalże nikt o tym nie rozmawia, a chodzi tutaj o muzykę, bo muzyka sama w sobie jest również narzędziem do tego, aby opowiedzieć jakąś historię. I większość z Was myśli, że chyba chodzi mi o emocje, że muzyka ma wyzwalać emocje, ale nie do końca. Czasami dosłownie kawałki, które słyszymy w grze, opowiadają nam wydarzenia. South of the Midnight niemalże w niektórych momentach zmienia się w musical. <laughs>
Wrong, guilt from crimes was too strong. At night I'd lie awake in bed and ponder what.
Najlepsze momenty w całej grze i są to momenty, które niemalże doprowadzają do łez, bo to jest też jakiegoś rodzaju podsumowanie Uprzednio zebranych informacji o tym, co się wydarzyło właśnie z tych historii folklorowych, które, jak potraficie sobie wyobrazić, są to grube tematy, fajne, ale jeszcze raz, źle przedstawione. Więc przez to, że niestety wielu z Was nawet nie będzie zainteresowana tymi historiami, to kiedy przyjdzie czas na podsumowanie i już posłuchanie świetnego kawałka i biegniemy i o, ale jest romantyczniej, tak naprawdę nie poczujecie nic prócz cringe'u. Będziecie się po prostu zastanawiać, dlaczego ktoś coś śpiewa. Jakiś tam ten Billy? Czy jak on miał? Nie, Benji. <laughs> Benji was his name. Benji! Kto to kurwa jest Benji? <laughs> The Last of Us również bawi się motywem muzyki. Pojawia się tutaj piosenka, którą Joel zaśpiewał Ellie, którą Ellie oczywiście miała gdzieś zakodowaną w sobie i była bardzo mocno powiązana z Joelem. Ellie próbuje zaśpiewać tą piosenkę wielokrotnie podczas naszego playthrough, naszego przejścia gry, no ale nigdy jej się to do końca nie udaje, brakuje jej sił. I dopiero w którymś momencie, nie będę zdradzał, udaje jej się zaakceptować sytuację i poradzić sobie z żałobą i wtedy
If I ever were to lose you, I'd surely lose myself.
muzyka tutaj została użyta, aby pokazać nam stan psychiczny naszej bohaterki. No niestety większość z nas tego stanu psychicznego nigdy nie wyleczyło i do dziś dzień nie jesteście w stanie zaśpiewać tej piosenki, że tak powiem. Nie pogodziliście się z tym, co się wydarzyło. <laughs> Ja se śpiewam codziennie, a co? If I ever lose you, if I ever lose you. Mamy tutaj rzadki przypadek, gdzie to muzyce udało się tą narrację przeprowadzić genialnie w obu grach. Wiecie, jeden na przykład z takich dobrych przykładów muzyki, która pomaga w narracji, jest Fallout, gdzie to mamy radio, ale kawałki w radiu zawsze, ale to zawsze pomagają nam w tym światu tworzeniu. My zaczynamy sami konstruować i wyobrażać sobie, jaki jest świat Fallouta poprzez muzykę. Genialne.
I don't want to set the world on fire.
<laughs> Zabrakło mi tchu. <clears throat> Odnoszę wrażenie, że istnieje tylko jeden sprawiedliwy sposób narracji w grach wideo. Jest to ta narracja aktywna. W jakimkolwiek stopniu, ale aktywna. Gry wideo muszą stworzyć iluzję tego, że to my kreujemy w jakiś sposób opowieść, a nie ją po prostu oglądamy. Bo chociaż The Last of Us jest bardzo kinowe, to mamy takie nieodparte poczucie tego, że w jakiś sposób pomagamy Ellie kreować jej perypetie. I ciągle towarzyszy nam taka jakaś odpowiedzialność, towarzyszy nam współtwórczość wszystkich starć, które ona ma. A podróż Ellie i Abby zmienia się tak naprawdę w naszą podróż i naszą przygodę. Niestety wszystko to na końcu wydaje mi się, że Jest źle rozwiązane, bo powinniśmy stanąć przed wyborem. My jako gracze. Czy chcemy stanąć po stronie Abby, czy może po stronie Ellie i gra pozbawia nas tego i decyduje za nas. I osobiście uważam, że to jest troszeczkę zmarnowany potencjał, ale z drugiej strony to chyba zrobiłbym dokładnie to samo. Więc w moim przypadku historia i jej zakończenie i rozwiązanie pokrywa się z moim systemem moralnym i tym, co normalnie w tej sytuacji bym zrobił. Udało mi się przełknąć żałobę po Joelu. South of the Midnight jest to historia, która jest odważna, kreatywna, ale niestety jest to historia, która jest źle przedstawiona, jest ona zbyt pasywna, brakuje w niej jakiejkolwiek interaktywności i koniec końców odnosimy wrażenie, że jesteśmy po prostu widzem, który ogląda perypetie naszej bohaterki. Bo niestety, ale źle poprowadzona narracja pozbawia nas naszej własnej narracji. Uważam, że historia jest tak źle przedstawiona, że nawet nie czujemy się częścią tej opowieści, bo w przypadku The Last of Us, czy uważasz, że śmierć bohatera była słuszna, niesłuszna, dobrze czy źle poprowadzona, to nikt nie może zaprzeczyć, że w jakiś sposób ta historia nas dotknęła. Nas, widzów na kanapach. Co jest idealnym dowodem tego, no, że jest to dobrze poprowadzona narracja. Może nie taka, jakbyście sobie życzyli i może nie jest to <laughs> szczęśliwe zakończenie, czy dobre, takie pozytywne, ale dotknęło nas. A przede wszystkim osiągnęło to, co narracja w grach próbuje osiągnąć. Śmierć Joela to była moja przygoda w moim życiu i zostawiło piętno te wydarzenie na mnie. Wydaje mi się, że nie tylko serce Ellie pękło tego dnia. I każdy z nas radzi sobie z żałobą w inny sposób. Niektórzy są źli, nie potrafią tego zaakceptować, a inni dalej się uśmiechają i ruszyli dalej.
I guess I could be pretty pissed off about what happened to me. But it's hard to stay mad when there's so much beauty in the world. You have no idea what I'm talking about, I'm sure. But don't worry. You will someday.